W dzisiejszym odcinku wydarzyło się dość dużo, tak szczególnie w ogóle, że się okazało, że z jednego odcinka wyszły dwa odcinki, które są publikowane dokładnie w tym samym momencie. Podczas dzisiejszego odcinka jestem ja, jest Wojtek Woźniczka, rozmawiamy o inwestycjach, o flipach, o wynajmach w tych trudnych, dziwnych czasach. Czy jest lepiej, czy jest gorzej, dowiecie się w tym odcinku. Co dodatkowo pogadaliśmy o życiu. Tak naprawdę jesteśmy teraz na grillu, więc postanowiliśmy, żebyście sprawili, znaczy żebyście poczuli, jak to jest, jakbyście byli z nami, rozkminiali o życiu, o biznesie, o poprawianiu siebie, o jakiejś medytacji, więc poszliśmy dość grubo. Myślę, że te obydwa odcinki będą naprawdę ciekawe, dlatego zachęcam do obejrzenia.
Jesteśmy w drugiej części, albo w pierwszej, w zależności od tego, kto gdzie u kogo ogląda. Pogadaliśmy sobie troszeczkę na temat, tak to o życiu trochę bardziej, nie? O nieruchomościach, o życiu, o kredytach, o czym gadaliśmy, o flipach, o negocjacjach, czyli o tym, co jest chyba najistotniejsze na rynku nieruchomości. I teraz ja mam do Ciebie pytanie. Z perspektywy Ciebie nie jako Filipa Kowarskiego, który no, prowadzi biznes i szkoleniowy, i monitorowy, i nieruchomościowy oczywiście, tylko z perspektywy inwestora w nieruchomości. Co się zmieniło stricte, jeżeli chodzi o ten biznes, ale nie, wiesz, to o czym rozmawialiśmy poprzednio, tylko twoje takie podejście mentalne, czy jakaś zmiana nastąpiła, czy wiesz, czy inaczej zacząłeś patrzeć na nieruchomości po tym doświadczeniu?
To doświadczenie akurat niekoniecznie, ale jest jedna ogromna zmiana, która zupełnie mi otworzyła oczy.
Aha.
Zacząłem czytać książki o historii finansów świata.
Aha. A właśnie.
Złoto, wiesz, na przykład przelicznik złota do srebra, parytet, przelicznik nieruchomości do złota.
Tak, czy parytet, tak. Mhm, mhm.
I uświadomiłem sobie jedną rzecz i to jest dla mnie ogromna zmiana, bo kiedyś myślałem, że jeżeli już dojdę do nieruchomości, to będzie taka bezpieczna przystań, koniec, już nic więcej nie będę kombinował. A teraz widzę, że z perspektywy czasu osoby, które tak naprawdę mają milionowe majątki, albo dziesiątkomilionowe, albo i nawet więcej, gdzie oczywiście mam do nich dostęp, że prywatnie mi opowiadają o pewnych rzeczach, widzę, że oni dokładnie wiedzą, kiedy, co, na co wymieniać, kiedy gotówkę na towary, na złoto, na nieruchomości, kiedy warto przejść z jednego aktywa na drugie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest dla mnie niesamowite, bo uświadomiłem sobie, że tak jakby to moje życie, czy ta moja gra inwestycyjna, ona się nie skończyła w tym momencie, tylko tak naprawdę do końca życia będę musiał coś robić, będę musiał te pieniądze coś mieszać, ale z drugiej strony patrząc historycznie, to te momenty, żeby coś zamieszać, to były 2-3 lata.
Coś mieszać.
Czyli 2-3 lata doskonałe na to, żeby zamienić nieruchomości na złoto i z powrotem, to były gdzieś tam 2-3 lata.
Mhm. Mhm.
Co więcej, dobre momenty tak naprawdę to były obszary 10 lat.
Mhm.
I okazuje się, że w nieruchomościach, w ogóle w nieruchomościach, w inwestowaniu jakichkolwiek nadwyżek finansowych, największa rzecz, której mi przez cały czas brakowało, czy dalej brakuje, to cierpliwość.
My chcielibyśmy tu wszystko tu i teraz, zarabiać kasę tu i teraz. I teraz oczywiście patrząc wstecz na wykres, to wszystko jest takie oczywiste, takie przecież to wszystko jest lightowe, ale emocje też grają dużą rolę. Więc dla mnie ta ogromna zmiana była taka, że zrozumiałem, że w nieruchomościach nie muszę być do końca. I teraz to mi otworzyło umysł, że przestałem martwić się o same nieruchomości. Bo wiem, że jeżeli nieruchomości będą miały jakieś zachwianie, to po pierwsze one wrócą w to miejsce, gdzie były, urosną, ale może się okazać, że w międzyczasie będzie ten moment, że na przykład sprzedam wszystko, co mam, przejdę w coś innego.
Tak, że będzie można wykorzystać lepiej ten kapitał.
Dokładnie.
Wiesz co, ciekawe, ja podobne mam przemyślenia, to znaczy trochę inne, ale podobne. Otóż kiedyś ktoś z inwestorów z naszej grupy, w jednej z grup, w której jestem, stwierdził, a co byście myśleli, że nakupicie sobie nieruchomości i do końca życia już nic nie będziecie robić? <laughs> No właśnie. I powiem tak, ja jestem człowiekiem, który się zabezpiecza. Zawsze się zabezpieczałem ze wszystkich możliwych stron. Teraz trochę mniej, jak trochę miałem takich zdrowotnych przejść w życiu, więc trochę inaczej patrzę na życie, ale zawsze się zabezpieczałem. I słuchaj, i mając 5 czy 6 źródeł dochodu, no co się może stać, tak? No okej, może ci jedno nie pójść, drugie. Ale kto by mógł przewidzieć, że przyjdzie jakiś COVID, <laughs> tak, który po prostu rozpieprzy wszystko. Okej, no u mnie nie rozpieprzył wszystkiego. I to jest jakby pierwsza moja refleksja, że choćbyś nie wiem, jak się przygotował, to na nieuniknione się nie przygotujesz. To jest pierwsza rzecz.
Mhm.
Druga moja refleksja jest taka, na jednej z konferencji słuchałem, jak Michał Szafrański mówił, że prawdopodobnie nadchodzi moment, gdzie najlepsza inwestycja to będzie broń i konserwy. I wtedy się wszyscy śmiali.
I wódka.
Proszę?
I wódka.
No wódka to nie wiem, ale może spirytus, alkohol, na handel, nie?
Na handel.
I wiesz co, i wtedy się trochę śmialiśmy z tego. Natomiast ci powiem, ja odkryłem inwestowanie w broń całkiem niedawno. No, odkryłem świrowanie, jeśli chodzi o ten temat. Ale faktycznie, no nie, jest tych aktywów znacznie więcej. I to mi, ta cała historia, która się wydarzyła, bardzo mi poszerzyła horyzont. No i kupiłem Biomed Lublin. Nie wiem, czy słyszałeś o Biomed Lublin?
No od ciebie już słyszałem nie jeden, no.
Tak, <laughs> najszybciej rosnąca spółka chyba w Europie w ostatnim kwartale. Oczywiście teraz tam się zawirowało i w 2-3 dni ludzie stracili połowę tego, co tam zarobili. No ale liczymy wszyscy, że wróci. Natomiast dotknąłem giełdy. Giełda zawsze dla mnie była taka, wiesz, taka nie dotykać, nie? A tu się okazuje, że nie trzeba wcale jakieś tony wiedzy wchłonąć, tylko trzeba po prostu trochę więcej tej wiedzy niż taki ignorant, jakim byłem wcześniej, nie?
No.
I to jest mega istotne i to chyba to samo, mam to samo spostrzeżenie, nie?
Mhm. No ale wiesz, za wszystko, co się bierzesz, na samym początku trochę takie fale są różne, nie? Na początku wydaje ci się to proste i albo wchodzisz na hura i tracisz na tym kasę i się parzysz, albo mówisz, to jest proste, ale okej, super, no masz farta, ale później nie wiesz, co z tą kasą zrobić i ją przepierdzielasz pewnie na coś innego.
Tak. Albo masz farta i wychodzi, tak? Beginner's luck.
Ale może być tak, że mówisz, kurczę, jest to proste albo i trudne i zaczynasz się edukować i po pewnym czasie zdajesz sobie sprawę, ta fala w drugą stronę, czyli kurde, to jest jednak bardziej skomplikowane niż mi się wydawało, a po pewnym czasie Kontynuujesz edukację 2, 3, 4, 5 miesięcy i nagle okazuje się, że jesteś w top 1% ludzi, którzy znają się na giełdzie. I to jest tak naprawdę, to jest, jak zmienisz podejście, no bo zobacz, jeżeli wyedukowałeś się pół roku na temat giełdy, potestowałeś coś, pograłeś na koncie demo, możesz pierwszą kasę postawiłeś na giełdzie, coś zarobiłeś, coś straciłeś, to prawdopodobnie setka osób dookoła ciebie ma mniejsze doświadczenie w tej giełdzie niż ty.
No. No pewnie tak, pewnie tak. Natomiast wiesz, u mnie to był prosty case. No, zadzwonił do mnie znajomy doktor i mówi, wiesz co, jest taka sprawa, że będzie Biomed Lublin szedł do góry, nie? Ja mówię, a skąd wiesz? Mówi, no bo wiesz, bo tam jakiś mój kumpel, tam doktor, gdzieś tam sobie połączył szczepionkę BCG, to jeszcze było to szczepionka BCG, bo teraz jest to, że oni lek w ogóle będą produkować z osocza.
Mhm.
I prawdopodobnie, wiesz, to spowoduje, ponieważ są tylko trzech producentów w Europie, gdzieś tam w Rumunii, gdzieś tam na Wyspach i w Polsce, no i to spowoduje, że te akcje pójdą do góry. No ale oczywiście, wiesz, wszyscy później psują brodę, plują w brodę, <laughs> że kurde, mogłem kupić za więcej, nie? Ale znowu, no, mogłem nie sprzedawać, mogłem sprzedać, no to przyszłości nie przewidzisz, ale wiedza i doświadczenie, które nabywasz chociażby obserwując ten proces, już powoduje, że jesteś bardziej, bardziej okrzepnięty, nie? Ale też chyba mądrość życiowa i z wiekiem to przychodzi. Ale chciałbym wrócić jeszcze do flipów.
Okej.
Wiesz dlaczego? Chciałbym wrócić do flipów. A czy dalej uważasz, że to jest jeden z najlepszych sposobów na robienie pieniędzy w życiu? <laughs> Bo jest mnóstwo takich osób, które jak dotkną flipów, to stwierdzają, że nie ma nic lepszego w życiu od robienia flipów.
No i właśnie to trochę jest tak, już ci powiem, o co chodzi.
No.
Robisz flipy, robisz to hurtowo, 40-50 sztuk rocznie i mówisz sobie, kurczę, szkoda, że nie ma sposobu, żebym to wszystko zrobił w jednym miejscu. A później mówisz, przecież to jest deweloperka. Nie? Albo robisz mieszkanie na wynajem, kupujesz 10, 15, 20 mieszkanie i mówisz, szkoda, że nie ma takiego jednego miejsca.
Nie mam w jednym budynku.
I albo budujesz, albo kupujesz kamienicę, nie?
Tak. Tak. Albo kupujesz, tak, tak.
I teraz znowu wracamy do takiego normalnego cyklu życia inwestora. Dla wielu ludzi zrobienie kilku flipów rocznie to już znacznie przekracza to, co oni teraz zarabiają na swoim etacie czy w swojej firmie.
Mhm. Mhm.
Więc ten pułap wejścia jest moim zdaniem dość niewielki.
Mhm.
Dlaczego handlujesz nieruchomościami, czyli czymś drogim? Jednocześnie jest bardzo fajny potencjał zarobkowy, więc dla wielu osób będzie to jakieś tam wyjście. Czyli to jest...
Mhm.
Część absolwentów mi pisze, że ich życie się zmieniło, bo pracują 4 razy mniej, a zarabiają 4 razy więcej. Czyli tak naprawdę 16-krotna różnica między pracą na etacie a robieniem gotowców czy flipów.
Mhm.
I to w ogóle idealny komentarz od Pawła. Jak wszyscy stoją w korkach, ja sobie spokojnie odprowadzam córkę do przedszkola, wracam na rowerze. Jak wszyscy stoją w korkach, wracając z pracy, ja już jestem po spacerze z dzieciakami, mam luźniejsze życie.
Tak. To jest największy, największy chyba w ogóle plus bycia w branży nieruchomościowej. Nieważne, czy we flipach, czy we wynajmie, czy w podnajmie, to, co przed chwilą powiedziałeś, prawda?
Nie każdy jest też taki, że jest w stanie sobie pozwolić na taki luz, bo wiesz co, poznaję ludzi, którzy pracują godzinę w tygodniu. Ja znowu wiem, że jak ja mam za dużo czasu, to ja albo się nudzę i po prostu nie umiem ze sobą sobie poradzić, albo szukam nowych zajęć.
O jest. No i masz też czasem poczucie, że ten czas jest marnotrawiony, nie? Że to jest nieefektywnie wykorzystywany czas. Oczywiście wiadomo, no lepiej go przeznaczyć też na odpoczynek, nie wiem, grę w squasha, bieganie czy zabawę z dzieciakami, ale jest coś takiego, że nie da się nie pracować. Nie? O tym ja wielokrotnie też mówię.
<laughs> No, ale wracając do tych flipów, czy uważam, że to jest najlepsze zajęcie?
Wracając.
Uważam, że jest to zajęcie na tyle proste i mało ryzykowne, bo ja Ci powiem na przykładzie naszych kamienic. Myśleliśmy, że zrobimy w rok, a to się ciągnie 1,5 roku, 2 lata, robimy wszystko jak najszybciej się da, ale mimo wszystko wychodzą rzeczy, których się nie spodziewaliśmy. I oczywiście jakby się nam zazębiły kamienice, robimy 10. kamienicę i miesiąc w miesiąc jakaś nowa kamienica się już jest skończona, spieniężona, super. Ale jeżeli mówimy o zwykłych flipach i miałbym przejść z 2 flipów na robienie deweloperki, na której zarobię za 2 lata, to mogłoby się okazać, że tego nie uciągnę.
Mhm.
Więc ja, mimo tego, że robimy duże tematy jak kamienice, to ja jestem dalej wierny tym podstawom, czyli kupuję mieszkanie na wynajem, sam część tych kamienic, po prostu mieszkań sobie kupuję do swojego portfela. Dodatkowo sam robię flipy, czy tam sam z zespołem, robimy gotowce inwestycyjne, zarabiamy na tych mieszkaniach, które sprzedajemy w kamienicach, czyli my też cały czas zasilamy swoją spółkę niby drobnymi transakcjami, no bo skoro na kamienicy zarobimy 2-3 miliony, to po co robić flipy, które dadzą Ci 40 tysięcy? Ale z drugiej strony te flipy pozwalają mi, że niezależnie od tego, jaka będzie sytuacja przez te 2 lata, to ja sobie pięknie przez to przebrnę i uważam, że to jest bardzo fajna umiejętność, którą warto posiadać.
Mhm.
I teraz na początku to się wydaje znowu trudne, bo musimy co? Wybierać mieszkania, badać rynek, umieć negocjować, wiedzieć, jak to sprawdzić, do jakiego notariusza się udać, jak to sprzedać. Ale moim zdaniem, i wydaje mi się, że wielu inwestorów, nauka inwestowania w nieruchomości czy zarabiania na nieruchomościach jest jak nauka jazdy na rowerze. Jak raz się tego nauczysz, to zostaje ci do końca życia.
Dobra, muszę tutaj wejść w słowo, bo jest jedna rzecz, którą powiedziałeś i mi się ona nie podoba, to jest skalowanie tego biznesu. I jak wiemy obaj, skalowanie powyżej pewnego pułapu wymaga budowania zespołu, budowania korporacji własnej. Pytanie, czy wszyscy tego chcemy. Ja na przykład tego nie chcę, się przy tym bronię rękami i nogami. My już mieliśmy kiedyś wielu pracowników z Wielą i teraz praktycznie chcemy być sami sobą, nie? Ewentualnie outsourcować wszystko. Nie da się, budując duże, duże przedsiębiorstwo nieruchomościowe, outsourcować wszystkiego. No nie da się. Musisz mieć tych pracowników wtedy, nie? Oczywiście ja nie mówię, nie jestem przeciwnikiem zatrudniania ludzi, dawania pracy, broń Boże, tylko jestem przeciwnikiem budowania struktur, które mnie w jakiś sposób wiążą. No bo wiesz, ja wolę być takim wolnym ptaszkiem, który tam sobie, wiesz, coś tam gdzieś te pasywne dochody ma. Ale już na przykład z Pawłem Preisnerem rozmawiałem ostatnio na ten temat, tutaj u mnie na kanale z kolei. I tam była taka rozmowa właśnie, że no nie da się, wiesz, ja sobie zawsze myślałem, dojdę do 40 i w ogóle odcinam wszystko, nie?
Bo dlatego nie budowałem tych struktur, nie budowałem tej firmy, wiesz, nie zwiększałem ilości pokoi do pewnego pułapu i tak dalej. No a tu się okazuje, że zaczyna ci czegoś brakować, zaczynasz widzieć tych innych ludzi, którzy są w twoim wieku albo starsi, albo młodsi i oni się zaczynają inspirować znowu. I gdzieś ta iskierka się tam odzywa, żeby jeszcze działać. No ale tu jest pytanie, Filip, czy ty masz jakąś granicę, do której chcesz, no nie wiem, budować to przedsiębiorstwo? No mówisz przedsiębiorstwo, nie? To już jako dużą firmę. No mówisz, ja z zespołem, tak? No to trzeba zwiększać skalę cały czas.
Piękne zdanie, czy tam nazwa, płaska struktura zarządzania, tak?
No.
Czyli nie mam między mną a pracownikami kolejnej osoby. Wiem, że na pewnym etapie powinienem mieć taką osobę, która po prostu przejmie moje obowiązki w firmie i zacznie to robić. Oczywiście, że jakby do tego dążę. Ja miałem taki pułap 10 osób, żeby w danym momencie nie mieć więcej osób na umowie o pracę plus B2B.
Mhm.
Nie mówię tu o outsourcingu typu o ekipach remontowych czy nie wiem, filmowców, ale 10 osób gdzieś tam liczy na mnie, na to, że ja będę swoją firmę prowadził.
Mhm. No nie, no to jest inna bajka zupełnie, tak.
Dla mnie to jest motywujące, czyli ja po prostu muszę dać z siebie trochę więcej, bo wiem, że ktoś jest jednak nie tyle na moim utrzymaniu, co jeżeli my razem wspólnie działamy, to jestem w stanie zapewnić im godne życie.
No ale zobacz, muszę ci wejść tu słowo, ale to jest w jakiś sposób znowu zwiększanie odpowiedzialności, nie? Bo jesteś odpowiedzialny nie tylko za siebie, ale też za inne osoby. I to w pewien sposób może być stresujące w pewnym momencie. Nie wiem, przychodzi COVID i co wtedy?
No i <laughs> no tak, ale jeżeli przyszedłby COVID, ja bym nie miał zespołu, to może bym sobie zrobił wakacje na pół roku.
I walczymy!
A tak wykorzystałem cały czas na to, żeby zastanawiać się, co mogę zrobić, żeby nie być jak inni, żeby zrobić coś inaczej, coś lepiej.
A tak to trzeba pracować, tak, tak.
Ale dobra, wróćmy może do podstaw. Do tego, że jestem ja sobie sam szefem, okrętem i czym tam jeszcze?
Sterem, okrętem i żaglem, czy coś tam.
Tak, no. I tym jesteśmy na początku. I to mi się w ogóle podoba w inwestycjach, czy tam we flipach, że my jesteśmy w stanie to zrobić samemu plus outsourcing, czyli nie bierzemy sobie nikogo na garba. Co ważne, czasem pojawia się nasza wspaniała żona, czy tam mąż, czy partner, partnerka, z którym jesteśmy w stanie to zrobić. Nie? Bo teraz może minimalnie zmieńmy temat, ale czy czuję, że właśnie z twoją żoną lepiej się działa w nieruchomości? W sensie, czy się cieszy, że to w tym kierunku poszło?
Gdyby nie Wiola, to ja bym nic nie zrobił. Dlaczego? Dlatego, że ja mam taki charakter, że wiesz, negocjuję, spotykam się z ludźmi, ogarniam jakieś takie, wiesz, tą ariergardę, nie?
Otwierać.
Ten front, tak.
Otwierasz.
Awangardę, przepraszam, awangardę. Natomiast całe zaplecze mi przechodzi przez palce. Wiesz, mi się to, ja wszystko, umowy, dokumentacje, podatki, takie rzeczy. Gdyby Wiola tego nie ogarniała, to nic by nie było, nie byłoby nic. I my się tu super uzupełniamy. Wiola z kolei absolutnie nie ma Żadnego parcia, wiesz, takiego, no nie powiem na szkło, ale takiego, <laughs> wiesz, takiego na to, żeby gdzieś tam być tą twarzą tej firmy, gdzieś tam nagrywać chociażby filmy czy coś, w ogóle.
Na szkło.
Nie?
No.
Ona woli sobie tam z tyłu robić tą swoją pracę. I tu akurat, nie wiem, użyję tego słowa, za które karam 5 zł, nie? Że może się udało, tak? Ale nie poradziłbym sobie bez niej absolutnie tutaj. Bez takiego wsparcia, wiesz, logistyczno-organizacyjnego, nie? No okej, no mógłbym kogoś zatrudnić, tak? Ale to nigdy nie będzie taka osoba. Bo ta osoba nigdy nie będzie tego tak czuła.
Bo jej przede wszystkim nie zależy, bo to nie jest jej.
Bo to nie jest jej biznes, tak?
Albo nawet jeżeli jej zależy, to nie aż tak, jak może zależeć osobie, która...
Tak. No chyba że musiałbym wtedy tą osobę zrobić wspólnikiem, nie? Znaczy musiałbym, albo chciałbym zrobić wspólnikiem.
Mhm.
Więc tak, każdy dobry pracownik po jakimś czasie musi być zrobiony wspólnikiem, bo jeśli nie będzie zrobiony wspólnikiem, no to odejdzie, nie?
No tak, możesz znaleźć innego, no ale jakby później masz jeszcze pracowników generalistów i specjalistów, ale też nie wchodźmy w to, bo to zupełnie nie jest temat. Ja mam dokładnie to samo podejście, co ty. Ja uwielbiam otwierać nowe tematy, szukać nowych nieruchomości, rozpoczynać remonty, mieć wizję na to, ale żeby to skończyć. Więc okazuje się, że w pewnym momencie te flipy czy inwestycje to nie jest jednoosobowy biznes, tylko gdzieś tam dwuosobowy i albo to jest wspólnik, albo to jest partner, partnerka, może ktoś z rodziny, bo ja akurat uważam, że z rodziną nie tylko się wychodzi dobrze na zdjęciach, czyli jeżeli jest druga osoba w twojej rodzinie, która gdzieś tam ma jakieś pomysły i chce robić to z tobą, jak najbardziej, oczywiście też na biznesowych warunkach, bo to jest ważne, żeby takie rzeczy dogadać.
Tak, tak.
I w ogóle teraz miałem bardzo fajną, byliśmy na Zakynthos w Grecji na wakacjach połączonych z weselem. W ogóle świetny, świetny pomysł, świetna realizacja, świetna wyspa, wszystkim się podobało i poznaliśmy tam Kubę.
Mhm.
I Kuba właśnie, już nie wchodząc, nie wiem, czy chce, żebym o tym mówił, on po prostu jest synem bogatych rodziców.
Okej.
I większość jego znajomych korzysta z życia i nie myśli o tym, co zrobić dla firmy rodzinnej. A on mówi, kurczę, ja to jestem taki totalny odludek, bo ja myślę o tej sukcesji, czyli co zrobić, żeby moja firma, moich rodziców stała się liderem na rynku. I teraz pomyślmy o tym w ten sposób, że teraz tak przyrównując do tej żony, z którą współpracujemy, jeżeli są rodzice, którzy mają doświadczenie, lata już tego wyczucia biznesowego, którzy to wszystko stawiali od zera, to czego oni nie mają?
Mhm.
Nie kumają nowego świata,
No, marketingu internetowego, social media i tak dalej, i tak dalej. I tu świetnie może wejść taka osoba.
sklepów internetowych, więc on dokładnie to realizuje i szacunek dla rodziców, że mu zaufali.
Tak, tak. I ta osoba może tu świetnie wejść.
Ogromny szacunek dla niego, że on w tych czasach, gdzie można było być studentem, imprezować, korzystać z życia, to jemu się chce.
Tak, tak.
I ja to w ten sposób...
No, ale to też chyba kwestia wychowania. Sorry, muszę ci wejść w to słowo, bo to jest chyba kwestia tego, że to ktoś zrobił dobrą robotę wcześniej, tak? No, ukształtował tego człowieka w ten sposób. No nie powiesz mi, że ktoś się urodził przedsiębiorcą. No okej, jest jakiś tam gen przedsiębiorczości, ale to musi być ukształtowane, on to musiał podejrzeć, zobaczyć gdzieś, nie? Jeżeli ja mam teraz tak z Kubą, Kuba ma 6 lat, a my idziemy i Kuba mówi, o tata, patrz, A35 AMG. No i ja mówię, ale skąd?
Szkoda, że nie 45, nie?
No właśnie, ja mówię, a skąd wiesz, że nie A45? Bo mówi, bo takiego spoilera nie ma i nie ma takich rur podwójnych z tyłu, nie?
I wiesz, i szok, nie? No ale dlaczego tak jest? No dlatego, że ja go w to wciągnąłem kiedyś i on zaczął się tym interesować, prawda?
Mhm.
Tu mi się wydaje też, że jest niesamowita też droga dla nas, żeby też inspirować ludzi, nie?
Mm.
Żeby pokazywać. Nie tylko swoją rodzinę, ale wszystkich dookoła, nie? No, po to robimy, wiesz, też tego YouTube'a. No, kiedyś przeczytałem gdzieś tam pod jednym z moich filmów, że no, schemat jest taki sam. Robią te YouTuby po to, żeby niby wartościowy content, a później i tak pchają tam te swoje książki, nie? Czy coś takiego, nie? I wiesz, mi się tak śmiać chciało, no bo ja w sumie mam książkę od 5 lat, Negocjuj, już prawie 5 lat, będzie w listopadzie, a kanał mam od roku, nie? No i tak trochę tak nie jest poza tym kanał to jest taki totalny fun dla mnie, wiesz, ja się cieszę, jak sobie to pomontujemy, tam to, znaczy Tomek głównie montuje, ale jak ja tam coś mogę, wiesz, zrobić samemu, jakiś pomysł nadać i tak dalej. No i mnie to kręci, nie? Ale widzisz, jak też ludzie mogą spojrzeć na to z zewnątrz, nie? No i właśnie ostatnia rzecz, Filip, to tak zupełnie już inny temat, nie? A no robisz dość dużo w tych social mediach, nie? Jesteś gdzieś tam widoczny. Ja się kiedyś śmiałem, że ci czasem wrzucam screeny, jak cię gdzieś, wiesz, mój film na YouTubie i oczywiście Filip wyskakuje na reklamie tam, nie? A czy ty masz jakąś presję ze strony otoczenia, hejterów i tak dalej, że czy ty musisz się z tym mierzyć, czy to jest na tyle jednak shermetyzowana grupa ludzi, którzy nas oglądają, że nie ma takiego, może nie tyle shermetyzowana, ale na tyle to są mądrzy ludzie, którzy po prostu nie tracą energii na hejt.
<laughs> Wiesz co, jeżeli chcemy iść szerzej, trochę szerzej, zainspirować nowe osoby, zawsze znajdzie się ktoś, kto już powie, że ten filmik jest beznadziejny, ten poprzedni jest beznadziejny, który nagraliśmy razem, bo mało wartości, nie czytali między wierszami, nie inspirowali się pewną wartością, bo tak naprawdę chciałem, żeby to nagranie było na totalnym luzie, żeby to nie było takie taktyczne przejście przez to wszystko, co robimy, bo wiem, że i tak takie taktyczne rzeczy wypadają z głowy, zresztą tych taktycznych rzeczy, jak dokładnie negocjować, jakie są ważne punkty, to i ty nagrywałeś sporo, ja nagrywałem sporo.
Tak, tak.
Czasem, generalnie ja teraz najbardziej lubię oglądać właśnie takie nagrania, gdzie jest taka rozkmina trochę, że zastanawiamy się co, jak i gdzie, jakie są wartości w życiu, bo wiem, że są osoby, które chcą o tym posłuchać i wracając do tych hejterów, zdarzają...
Sprytnie wybrnąłeś, już miałem ci powiedzieć, ale widzę, że wracasz do tego.
Nie, już wracam, po prostu lubię sobie taką bazę zrobić.
No.
Wiesz co, ktoś ostatnio mi napisał w komentarzu, jakiś chłopak, że jestem piękny.
O, to miłe.
To miłe bardzo. Zdarzają się osoby, które konstruktywnie gdzieś coś powiedzą, bo też chcę to powiedzieć i podziękować przede wszystkim. Słuchaj, w Polsce używa się jadę na mieszkanie, tak? Większość osób tak mówi. Ktoś mi napisał, że nie umiem mówić, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tak.
A druga osoba mi napisała, hej Filip, nie wiem czy wiesz, ale to jest rusycyzm, mówi się do mieszkania, a nie na mieszkanie.
Tak.
Ja mówię, wow, kurde, drobna różnica i teraz to jest ewidentnie takie po prostu wyzywanie już, a to jest super konstruktywne, ja jestem mega wdzięczny za taki feedback.
Jaka różnica, nie? Jaka różnica?
Kolejna rzecz, mówisz po angielsku feedback, nie mógłbyś powiedzieć opinia.
Tak, tak, tak.
Po prostu już tak się mówi na co dzień. Teraz niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który tak nie mówi. Kolejna rzecz, mówiłem w 2020, a mówi się w 2020, czyli też drobna rzecz, gdzie też się czegoś nauczyłem.
Aha.
I teraz pytanie jest, jak masz pryzmat na to, tak? Jeżeli to jest hejter, no to ja taki komentarz usuwam, bo wiem, że on nie wnosi żadnej treści.
Bo to nic nie wnosi, ale jeżeli jest coś konstruktywnego, super, jestem za to wdzięczny, ja się sam rozwijam. Zresztą słuchaj, tworzymy ten kanał, mamy pytania w komentarzach, mamy widzów, którzy chcą czegoś się od nas dowiedzieć.
Tak.
Dla mnie to jest ten moment, gdzie już wiedziałem, że się nie rozwinę dalej, jeżeli nie zacznę się dzielić tym publicznie, bo teraz dla mnie to też jest motywacja, tak, nagrać coś każdego tygodnia, wykorzystać sytuację.
Tak. Wiesz co, ja jedno zdanie jeszcze a propos tego, co powiedziałeś. Do końca życia zapamiętam, ponieważ taki film, który nagraliśmy z Zacharem do niego na kanał, Zacharow, zresztą pozdrawiamy Zachara, jeśli będzie to kiedykolwiek oglądał. I ona ma tam już coś pod 600 tysięcy odsłon, nie? I tam jest taki moment, gdzie ja... I to jest też mój błąd językowy, zresztą mama polonistka to już w ogóle. I <laughs> mówiłem w cudzysłowiu. No i ktoś mi jeden napisał i to było takie, wiesz, to było gdzieś na granicy tego, o czym ty mówisz, ale zapamiętam to do końca życia. Napisał mi, nie w żadnym cudzysłowiu, bo przecież nie mówi się, że wdupił. <laughs> I od tego czasu po prostu się gryzę w język, jak on to powiedzieć, zawsze mówię w cudzysłowie, <laughs> tak, bo jest po prostu w dupie. Nie? I to jest fajne, natomiast jest trochę, Filip, taki, w mojej ocenie, takiego tracenia energii. Wiesz, takiego tracenia energii na takie pisanie, takie czepianie się, gdzie tą energię można na coś innego przeznaczyć, tak? Oglądasz film, bierzesz sobie to, co wartościowe, resztę odsiewasz, idziesz dalej. Ale ja u siebie to widzę, że to jest trudne. Bo czasem się włącza mnie taki krytykant, wiesz, mały, jak ogląda coś i mówi, no tu się pomylili, coś tam, to im zwrócę uwagę, nie? I a później mówię, po co, nie? Po co to robić? I jest coś takiego, okej, no to się może zdarzyć. Natomiast nie uważasz, że im szerzej wypływamy na szersze wody, tym jest więcej osób, którzy po prostu nie rozumieją tego przekazu.
To jest dla mnie sygnał, że powinniśmy uprościć nasz przekaz, trochę zastanowić się, czy on jest zrozumiały, bo teraz my wiemy już pewne rzeczy, mamy to w głowie, ale moglibyśmy się cofnąć do tych czasów.
Przekaz.
Dla mnie najprościej jest nagrywać filmiki, bo się cofam do tych czasów, jak ja czegoś takiego nie wiedziałem i zastanawiam się, co ja wtedy miałem w głowie, jak ja się czułem i to nie znaczy, że miałem mniej, po prostu nie miałem tej konkretnej wiedzy i po prostu się cofam i zastanawiam się, jak mógłbym to lepiej przekazać. To raz. Druga rzecz, wiesz, każdy z nas gdzieś tam chce się poczuć trochę dowartościowany, żeby...
I ego ucierpi, jak... No tak.
Niestety w dzisiejszych czasach to właśnie takie wyzywanie innych jest najprostszą formą. I teraz jeszcze taka ostatnia rzecz, to już zupełnie, absolutnie zmieniając temat, ale już tak poszliśmy szeroko, że jeszcze to mogę dojść.
Szeroko bardzo, tak, tak.
Pamiętam, na jednej konferencji zaczęliśmy rozmawiać o medytacji.
Aha.
Ja nie rozumiałem tego, ale mówię, kurde, Schwarzenegger pisał w swojej książce, że rok medytacji zmienił jego życie.
Tak.
Ja mówię, jak to jest możliwe? I najśmieszniejsze, mówię o tej medytacji, wszyscy mówią, jakiś szaman. A ja mówię, a Arnold o tym mówił, a to powiedz więcej, nie?
Szaman.
I czasem ten taki autorytet właśnie nam pokazał. I o co chodzi? Ja uświadomiłem sobie, że nie chodzi o taką medytację, że ja siedzę i po prostu wiesz, że jestem jakimś joginem i w ogóle, tylko o to, że ja zwracam uwagę na te momenty, gdzie ja akurat szybko się staję zdenerwowany, czy taki wybuchowy, żeby w tym momencie
Tak, tak. Tylko stan transowy, nie?
Co mi to zmienia, nie?
Całe szczęście, Filip, że nie wozisz w bagażniku M4A1.
A ty już niedługo?
Nie, nie wolno, nie wolno. Znaczy wolno, wolno, tylko że no generalnie nie rozmawiajmy o tym temacie. Nawet nie? No ale okej, słuchaj, poszliśmy bardzo szeroko. Wyszliśmy od nieruchomości, <laughs> przeszliśmy przez biznes, poszliśmy bardzo szeroko. Myślę, że to będziemy chyba pomału zawijać do portu. Jestem ciekaw, jak na moim kanale, czy też na twoim, jak zostanie odebrana taka rozmowa, bo to było zupełnie coś innego niż do tej pory robiliśmy. Ja staram się zawsze w tych moich rozmowach wysysać tych moich gości, wiesz, którzy w jednej konkretnej dziedzinie coś tam pokazują. A tu widzę, my rozmawiamy sobie o życiu, a jednocześnie wplatamy i nieruchomości, i biznes, i podejście do życia, i do zmiany w życiu. Chyba tyle, nie? Myślę, że na tą chwilę wystarczy.
No ale patrz, spotkaliśmy się na grillu, zaczęliśmy gadać właśnie o tych rzeczach, więc ja tak, to wyszło od nas naturalnie, nie?
Tak. Tak.
Że chcieliśmy też się z widzem podzielić, jakby to było, jakby siedział z nami tutaj, jakby mógł z nami o życiu pogadać.
Tak. Tak. Tak, jest dlatego ciemno, to światło, słuchajcie, jest takie, bo to jest wieczór, nie? No to...
No bo co, moglibyśmy znowu opowiadać o tym i w kółko wałkować te same tematy, a gdzieś tam czuję, że fajnie się zainspirować innymi osobami. Ja uwielbiam tego typu właśnie takie, czuję się, jak po prostu byśmy siedzieli koło siebie i gadali i to jest takie fajne. Więc myślę, że to, ale poza tym, kto nie testuje nowych rzeczy, to zostaje gdzieś tam z tyłu, więc testujemy.
Tak.
Jeżeli się spodobało, to oczywiście dajcie znać.
Jeżeli się nie spodobało, to też dajcie znać, ale konstruktywnie. <laughs> Nie, oczywiście żartujemy. Słuchaj, wielkie dzięki za rozmowę.
Dzięki, Wojtku. Pomyśleliśmy sobie z Wojtkiem, niezależnie od tego, czy oglądasz część pierwszą, czy drugą, już sami nie wiemy, która jest pierwsza, a która druga. Generalnie w tym momencie też jest jakby ten drugi odcinek. Podlinkujemy tutaj i na pewno podlinkujemy też w opisie. Zasady konkursu. Postanowiliśmy rozdać 6 książek Wojtka. 2 razy negocjuj, 2 razy negocjuj numer 2 i 2 razy nie sprzedawaj, pozwól kupić, więc takie książki będą do wygrania. Zasady konkursu. Trzeba przede wszystkim zasubskrybować kanał Wojtka. Mój też? Mój też.
Tak.
Polajkować jeden i drugi filmik. To też.
Tak.
I pomyśleć, czy podzielić się w komentarzu, czym?
Tak. Chcielibyśmy, żebyście odpowiedzieli na jedno proste pytanie. Jak na Was biznesowo, jeśli jesteście w nieruchomościach, to jak na Wasz biznes nieruchomościowy wpłynęła ta cała sytuacja, która się wydarzyła w związku z epidemią, z lockdownem, z tym wszystkim, co się wydarzyło, żebyście napisali, jak dzisiaj odbieracie biznesowo wasz biznes, czyli jak on wygląda, jak się zmienił, co musieliście zrobić, czego musieliście się nauczyć, co musieliście zmodyfikować. Dosłownie jedno, dwa, trzy zdania napiszcie, co robicie inaczej niż przed tą całą sytuacją i my wybierzemy te takie najfajniejsze, najciekawsze, które naszym zdaniem najwięcej wnoszą do tego, żeby te filmy były wartościowe i komentarze pod nimi i te osoby otrzymają książki.
Dobra, a co z osobami, które jeszcze nie inwestują w nieruchomości, które myślą o inwestowaniu w nieruchomości, zajmują się czymś innym, to wtedy co one mają napisać?
No to może niech napiszą, co ich powstrzymuje przed tym, żeby teraz wejść w ten biznes.
Jakie są ich demony, czyli co powoduje, że może się wystraszyli tą sytuacją, która się zmieniła i odłożyli w czasie, to napiszcie, co was konkretnie blokuje dzisiaj, biorąc pod uwagę sytuację, która się wydarzyła.
Dokładnie. I w tym momencie będzie to 6 książek, 2 razy negocjuj 1, 2 razy negocjuj 2 i 2 razy negocjuj... Nie, nie sprzedawaj, pozwól kupić.
Nie sprzedawaj, pozwól kupić. Oczywiście z wysyłką na nasz koszt, także dostaniecie, jak będziecie chcieli dedykację, to też dostaniecie. Myślę, że warto zawalczyć, bo książki są całkiem, całkiem okej. Nie czytałem, ale podobno niezłe.
Grubo. Teraz jeszcze ostatnia zasada, podsumowując. 2 lajki pod dwoma filmami, 2 suby i 2 komentarze. Nawet jeżeli miałby to być ten sam komentarz albo bardzo podobny, to zostawcie go pod dwoma kanałami. Chcemy z Wojtkiem powspółpracować, zrobić takiego crossa. Testujemy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dokładnie.
Dokładnie.
Także mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli jeszcze nie widzieliście drugiego odcinka, zachęcamy. Link poniżej. Cześć.
Dzięki, cześć.